Można się zrzucać grupowo na przedmioty, natomiast zmieni się jedna jedyna rzecz, mianowicie tutaj w ringu chcieliśmy licytacji poprowadzi
Idziemy? Nie? Czekaj.
A ja cały czas się męczę, ja dużo trenuję, kurwa, nie?
jedyny niepowtarzalny Łukasz Juras.
Paweł, co się stało?
No, stało, to walka miała dla mnie charakter sparingowy. Wynik to nie był najważniejszy, ja wyniosłem cenne doświadczenia. Wydaje mi się, że pierwszą rundę wygrałem, potem czegoś zabrakło.
A skąd pomysł, żeby zawalczyć w takiej walce?
Żeby zrobić coś dobrego, żeby pokazać wszystkim, że ja nie biję się tylko dla kasy, a po prostu walczę, bo jestem pasjonatem i to kocham. Dzisiaj wyszedłem tutaj całkowicie za darmo, żeby zrobić coś dobrego, wspomóc Federacji Biznes Boxing Polska i Fundację Krwawy Sport Łukasza Jurkowskiego.
Ale jesteś dumny, dałeś z siebie wszystko.
No tak, zawsze daję z siebie wszystko. No wiadomo, boks to nie jest moja arena. Ja się skupiam na MMA, no ale jestem zadowolony z siebie, mimo...
No, czy to koniec kariery po ostatnich przegranych walkach?
Nie, spokojnie. To nie traktuję tego w kategorii porażki, bo to był inny cel, ale wkrótce wracam do MMA.
Rozkręcasz się.
Tak jest, ja się rozkręcam.
Dobra, Najman czy Boxdel? Z kim chciałbyś jeszcze raz zawalczyć?
I z jednym i z drugim, z obydwoma mam coś do wyjaśnienia.
Rewanż.
Tak jest.
Super. A z kim jeszcze chciałbyś zawalczyć?
To są moje dwa... Ale spokojnie, jeszcze niedługo wracam, wkrótce więcej info.
Dobra, a w Prime chciałbyś z kim zawalczyć? W Prime?
Bardzo chętnie, jeśli Federacja Prime złoży mi propozycję, ja chętnie ją przyjmę, jestem otwarty.
A powiedz mi jeszcze, czy boisz się reakcji swojej partnerki po ostatnich przebojach?
Nie, no spokojnie, między nami wszystko jest wyjaśnione, także wszystko okej.
A za jaką kwotę chciałbyś zawalczyć?
No wiadomo, że za jak najwyższą, nie?
Jaka jest minimalna?
Dżentelmeni nie rozmawiają przy mediach o pieniądzach.
A co z Dubielem, powiedz mi jeszcze?
Też mamy coś do wyjaśnienia, także spokojnie. To ma
Czyli z Dubielem przed...
Mieliśmy się być teraz na fejmie, ale coś tam nie pykło, ale co ma wisieć, nie utonie.
Jesteśmy właśnie po walce Pawła Jóźwiaka. Powiedz mi, Aniu, jak oceniasz tą walkę?
Uważam, że tutaj powinien być remis. Przede wszystkim dlatego, że dwaj prezesi walczyli, więc tutaj uważam, że powinni zremisować ten wynik. Ale ja i tak jestem dumna z Pawła, on dał z siebie wszystko, tym bardziej, że on jakby nie boksuje na co dzień, tylko się przygotowywał w przeciągu miesiąca, a wcześniej zawsze w MMA walczył, więc to jest lekka różnica tutaj, nie? Zawsze.
Jasne. A Paweł, jak ty się w ogóle czujesz teraz?
Nie, ja się czuję bardzo fajnie, jestem z siebie bardzo zadowolony. Przewalczyłem normalnie 3 rundy, cały czas słuchałem narożnika, myślałem, nie podpalałem się. Podchodziłem do tej walki, do takiego sparingu i myślę, że wszystkie plany zrealizowałem, także nie patrząc na werdykt, bo on nie był tutaj najważniejszy, jestem z siebie zadowolony, naprawdę.
A Aniu, jak ty reagujesz na tą porażkę dzisiaj?
Nie, ja uważam, że to nie jest porażka żadna Pawła tutaj, jakby to też jest inna gala, to nie jest tutaj, jakby tutaj jest gala charytatywna też, więc tutaj jakby nie brałam pod uwagę głównie wyniku, tylko sam fakt to, że on chciał walczyć tutaj dla tego celu samego celu po prostu tak, może tak powiedzmy. Więc i tak jestem z niego dumna, z siebie co pokazał, tutaj jego przegrana nie ma znaczenia. Dla mnie to nie jest porażka, dla mnie tak się dobrze pokazał, <laughs> uważam.
No to Paweł, zobaczymy cię może na High League Grand Prix?
Nie wiem, to trzeba pytać organizatorów, oni mają pierwszeństwo ogłoszenia. Ja nic nie wiem, na pewno niedługo już zawalczę. Do tej walki przygotowywałem się zaledwie 10 dni, także mówię, to traktowałem jako sparring. Wynikiem się kompletnie nie przejmuję, bo tutaj cel był szczytny, a przede mną ważniejsze walki już wkrótce będą ogłoszone, także już w mojej formule MMA, a to dla mnie była super lekcja stójki. Cieszę się, że mogłem pomóc, że mogłem wszystkim pokazać, że nie walczę tylko dla pieniędzy, dla kasy, bo dzisiaj wyszedłem całkowicie za darmo wspierać Federację Biznes Boxing Polska i Fundację Jurasa Krwawy Sport. Także cieszę się, że mogłem zrobić coś dobrego i przy okazji się dobrze bawić w ringu.
A zauważyłaś ostatnio spadek wagi Boxdela, schudł 30 kilo. Jak oceniasz jego formę?
No cieszę się, że schod dla mnie to lepiej, bo wydaje mi się, że jak będzie mniej ważył, to mi będzie lepiej z nim bić się w rewanżu, bo w tym roku planujemy rewanż.
Czyli wyzywasz go do walki?
No ja nie muszę go wyzywać, bo od razu się umówiliśmy na dwumecz, także dał mi słowo, że to zrobi. Mamy podpisane papiery na to i tyle. Ostatnio go spotkałem, też mi przyklepał termin. Także w tym roku już w Boxdel 2.
A jak oceniasz swoje szanse z Boxdelem?
Uważam, że w dużej klatce, jak będę dobrze przygotowany, to mam szansę z nim wygrać.
No, teraz niestety 3 porażki z rzędu, ale ta z Boxdelem myślisz, że będzie wygraną?
No słuchajcie, dwie porażki z rzędu. Dzisiejszej walki nie traktuję w kategorii porażki, tak? Bo to było w szczytnym celu, to była walka taka charytatywna, także wiecie, to przegrany sparring, to nie była walka taka, że ja się przygotowywałem 2 miesiące i tak ja wszedłem na luzie w garniturze, także
Gala charytatywna, tutaj zrobił to w jakimś celu, więc nie traktujmy tego jako porażki tutaj tego wszystkich.
Słuchajcie, Najman kontra Adamek. Kto kogo w sporze?
ja myślę, że w MMA Najman by wygrał z Adamkiem i tutaj w tej całej sytuacji jestem po stronie Najmana, bo Tomek Adamek z całym szacunkiem bardzo go szanuję jako sportowca, jako człowieka zawsze go szanowałem, ale to on wyzwał pierwszy Najmana, postawił warunki, Marcin na to wszystko się zgodził, a nagle Tomek się wycofał, mówił, że sobie żartował, także sorry Tomasz, ale tutaj jestem po stronie Marcina.
A ty, Aniu?
Jeszcze raz.
A ty kogo byś, za kim jesteś? Najman czy Adamek? Kojarzysz ten spór?
A Najman WS.
Adamek.
Najman, Adamek.
Najman, ja i tak
Za Najmanem. <laughs> Dobrze, a za co cenisz Pawła, swojego partnera?
za to cenię. Za to, że jest odważny mimo wszystko. Jakby zawsze brnie do celu, wyznacza cele i właśnie dąży do tego.
I za co jeszcze? Za wszystko. <laughs> Za to.
Widzicie, nawet się opierdolu nie dostałem od Ani, że udało mi się przegrać.
Nie było tak.
Dobrze, a jak znosisz ostatni hejt?
Jak ostatnim hejtem. Nie chciałam o tym rozmawiać, już jakby doszłam do siebie po tym wszystkim. Już w jednym wywiadzie też się wypowiadałam u Majewskiego, więc na tym chciałabym zakończyć. Nie chcę tutaj więcej brnąć ten temat, bo to ciężki temat. Jest mi bardzo przykro, już przeprosiłam publicznie wszystkich, więc nie chciałabym dalej do tego tematu.
A powiedz mi, czy chciałabyś zawalczyć na ringu, pojawić się?
Zawalczyć. Może i bym chciała <laughs> troszeczkę, ale jednak chyba nie. To nie jest dla mnie jednak.
Ale jeżeli miałabyś już wybrać, to Fagata, Natsu, z którą dziewczyną byś mogła?
Nikogo bym nie chciała wybierać, bo one już też jakby mają jakieś większe doświadczenie, więc uważam, że nie miałabym z nim żadnych szans. To po pierwsze. Mimo że jakieś tam treningi mam za sobą i jakby uwielbiam sport i dla mnie sport to jest życie. Na co dzień się ruszam i ćwiczę, więc dla mnie sprawia mi to przyjemność, ale jakby w klatce raczej nie chciałabym się pojawić. To nie jest mój świat. <laughs>
A jeszcze do ciebie pytanie, Dubiel kontra Ferrari. Na kogo stawiasz?
Nie wiem, myślę, że Ferrari. Jakby była walka taka od razu, to na pewno Ferrari. Ja nie wiem, w jakim stanie będzie zmęczony pod Błońskim, no to wtedy szanse Dubiela będą rosły, im dłużej, więcej tlenu zabierze Błoński Ferrariemu. Ale tak to zdecydowanie Ferrari. Dubiel jest cienki, to zwykły leszcz, nie?
No to
Nie robią jego ostatnie wrażenie, zwycięstwo nie robi na mnie żadnego wrażenia, także
w takim razie, jak oceniasz swoje szanse z Dubielem?
myślę, że bym go znokautował.
Czyli podejmujemy wyzwanie.
Bardzo chętnie, czekam na niego.
A skąd ta pewność, powiedz mi?
Bo wiem, co potrafię w MMA, wiem, mam świadomość swojej siły, wiem, jakie postępy robię na treningach i tyle. No, nie robi na mnie żadnego wrażenia, nie robię walki Dubiela. Jestem od niego silniejszy, jestem w stanie go znokautować i zdusić.
Bo tutaj widać właśnie po tych dwóch walkach, które niestety nie powiodły się, w dalszym ciągu myślisz, że z Dubielem nie byłoby problemu.
No ale ja się biłem z ciężkimi przeciwnikami. Biłem się z Boxdelem 20 kilo cięższym w klatce rzymskiej i biłem się z Marcinem Najmanem, z byłym zawodowcem, który był bardzo dobrze do tej walki przygotowany, tak? I przewalczyłem z nim 3 rundy i dużo mi nie brakowało, żebym wygrał.
A różnica wieku nie przeszkadza?
Nie, nie przeszkadza mi to, bo ja się czuję bardzo młodo.
No dobrze, a jeszcze jedno pytanie. Kogo wybieracie? Artur Szpilka na Narodowym czy Mariusz Pudzianowski?
Jak myślisz?
Obydwu bardzo lubię i szanuję jako sportowców, ale myślę, że z uwagi na większe doświadczenie stawiam na Mariusza.
Mariusza. No to ja też za Mariusza. My zawsze razem.
Dobrze, bardzo wam dziękuję w takim razie za wywiad. Życzę miłego wieczoru. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo. Pozdrawiamy.